Cześć, to Joanna Paramedyczna. Przyjdź, posłuchaj i zobacz, jak możesz zmienić swoje życie, używając technologii kwantowej, która z Twojego biopola informacji odczyta, kim jesteś i po co tu jesteś. Dodatkowo Quantec, bo o nim mowa, przeprowadzi pełną diagnostykę Twojego organizmu, a ja ułożę autorski program, który wzmocni Twój potencjał i poprawi znacznie Ci jakość życia. Możesz wejść na wyższe wibracje i skierować się na wyższy poziom zrozumienia świata. Możesz sam zdecydować, co chcesz ze sobą zrobić i kiedy. Zapraszam.